Krąży taki mit, że o godzinie 17:10, czyli o tej, o której to nagrywamy, ciężko jest znaleźć młodych ludzi w Częstochowie, w mieście. Są wakacje, więc to jest plus, duża szansa, że może kogoś spotkamy, bo to oni dzisiaj będą naszym głównym celem. Jeśli chodzi o dzisiejszą sondę, będziemy pytać właśnie młodych ludzi, czy zamierzają zostać w Częstochowie w przyszłości, czy jednak się z niej wyprowadzić, na przykład do Warszawy albo do Krakowa. Myślę, że to pokaże trend, który niestety Częstochowę spotyka, czyli po prostu wyludnianie się w tym mieście, bo już jest mniej niż 200 tysięcy ludzi, jeszcze niedawno to było 230 tysięcy. Za mną ratusz. Całe szczęście, że są wakacje, bo w roku szkolnym byśmy tu prawdopodobnie z młodych ludzi oczywiście nikogo nie spotkali. Zobaczymy, jakie są perspektywy właśnie młodych ludzi. Ile macie lat?
18.
O, idealnie, ty?
17.
Okej, chodzicie do liceum czy gdzieś indziej?
Technikum.
Liceum.
Okej, i pytanie brzmi takie, czy... Pytanie jest takie, czy zamierzacie zostać w Częstochowie w przyszłości, czy się z tego miasta wyprowadzić?
Raczej to drugie.
Dlaczego?
Jakoś tutaj nie jest raczej fajnie.
Perspektyw nie ma?
No, troszeczkę.
A jak u ciebie?
Też myślę, że wyprowadzić jakoś, nie wiem, nawet na studia czy coś, to wydaje mi się, że lepiej do innego miasta.
A jakbyście się już na przykład na studia wyprowadziły, to w przyszłości byście chciały tu wrócić, czy jednak już życie w innym mieście, jak to by wyglądało?
Sentymentalnie można by było wrócić, ale to też zależy, jak się życie później ułoży.
Mhm. Okej, a u ciebie?
Zgadzam się z koleżanką.
Czyli jesteście zgodne w tej kwestii.
Bardzo.
A nudzicie się w Częstochowie, czy dużo atrakcji tutaj jest?
Zależy, co się dzieje. Jak się coś dzieje, to czasem jest okej, ale jak tak się wychodzi tak o, na przykład jak ja się z nią widzę raz na ruski rok, no to to jest super. A jak się bym wychodziła z nią codziennie, to już bym się nudziła.
No, nuda by była.
Czy w innych miastach jest ciekawie?
No uważam, że tak, no bo tam nie jesteśmy na co dzień, to mamy więcej atrakcji, tak?
Pytanie jedno mam do, znaczy w zasadzie kilka, ale dotyczą tego samego. Ile macie lat?
21.
21 tak samo.
O, idealnie. Tak, okej. I czy zamierzacie, czy wiążecie swoją przyszłość w Częstochowie? Czy zamierzacie w tym mieście zostać, czy jednak na przykład zmienić miejsce zamieszkania na jakieś inne miasto?
To jeszcze niepewne, że tak powiem.
Od czego to zależy?
Aczkolwiek od czego zależy? W sumie od tego, co mi się zachce tak naprawdę, bo jakby chciałbym poznać trochę świat.
Okej, a kolega?
Znaczy powiem ci szczerze, że niby studiuję na Politechnice Częstochowskiej, na Wydziale Elektrycznym, ale niby miasto jest takie, powiedzmy, widać, że trochę upada, coraz mniej studentów na kierunku. U mnie w grupie jest przykładowo 12, więc jak porównując do innych uczelni jest to strasznie mało, więc widać, że no, trochę się wyludnia tej młodzieży w tej Częstochowie.
Mhm. Dokładnie. A co sądzicie o, no bo to, że się wyludnia, może też oznaczać, że tutaj po prostu nie ma co robić. Czy według was w Częstochowie jest co robić? Po prostu tak w formie na przykład weekendowej, żeby się odprężyć, gdzieś wyjść na miasto, nie wiem, poimprezować, czy według was tutaj jest ku temu miejsce?
Sądzę, że każdy coś dla siebie znajdzie, tak?
Mhm.
Prawda? Na przykład ja jestem osobą, która za bardzo tak imprezować nie lubi, gdzie w mniejszym gronie woli się spotkać, aczkolwiek mam dużo znajomych, którzy gdzieś tutaj wychodzą na miasto, spotkają się, są w stanie bardzo miło spędzić czas.
Mhm. Okej, a jak ty uważasz?
Również podzielam opinię kolegi.
Ile macie lat? Od tego zaczniemy.
16.
Okej, a ty?
16.
I dobrze, to przejdę do sedna. Czy wiążecie swoją przyszłość z Częstochową? Czy zamierzacie zostać w tym mieście, czy się jednak gdzieś przeprowadzić?
Nie, nie zostajemy.
No.
Dlaczego nie?
Nie fajnie.
Nie fajnie.
No dlaczego? Bardzo dużo osób młodych mówi, że tutaj jest niefajnie. Dlaczego tak według was jest niefajnie?
<laughs> Nie wiem. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
No, nie wiesz, czemu jest niefajnie?
Nie wiem, co mam powiedzieć.
A jest co robić w weekendy?
No jest co robić w weekendy, no spotka się z kimś i tyle.
No to czemu jest niefajnie, jak jest co robić?
Nie wiem.
A koleżanka wie?
Mało możliwości na wszystko.
Okej, tu się rzeczywiście mogę zgodzić. A gdzie na studia chcecie iść? Do jakiego miasta? Czy jeśli w ogóle chcecie iść na studia?
Do Wrocławia.
Czemu akurat Wrocław? W czym jest Wrocław lepszy od Częstochowy?
<laughs> We wszystkim. We wszystkim.
Czyli jest po prostu pewnie więcej do roboty i fajniejsze studia.
Tak, tak.
A ty na studia gdzie byś chciała iść?
A nie wiem jeszcze w sumie gdzie.
Ale nie w Częstochowie, rozumiem.
Nie wiem, no zobaczy się wszystko, nie mam pojęcia.
Okej. Mam bardzo krótkie pytanie. Kilka pytań w zasadzie, ale o jednym będą mówiły. Ile macie lat?
18.
Okej, ty?
No wszyscy 18 mamy.
Wszyscy 18 macie. O, czyli nie wszyscy. Pytanie jest następujące. Czy zamierzacie zostać w Częstochowie na przyszłość? Czy wiążecie z Częstochową swoją przyszłość w kontekście mieszkania tutaj, czy to można na przykład z innym miastem?
Myślę, że wolałbym opuścić to miasto.
Mhm.
Bardziej, bo no nie podoba mi się tu aż tak.
A czemu ci się nie podoba? Co jest w tym mieście gorszego od innych miast? Dodam, że praktycznie każdy tak mówi, ale dlaczego ty akurat tak mówisz?
Nie wiem, jak to opisać. A zresztą widziałem, że był współczynnik nawet, że Częstochowa to jest najbardziej depresyjne miasto chyba.
Gdzie widziałeś taki ten?
O, na TikToku.
Tak? Chyba ja tam nawet występowałem, tak mi się wydaje.
Ta?
No.
No, ale... No...
Czy tutaj jest nudno?
No jest, no.
Okej, a jak uważa kolega?
Znaczy ja mam plan, że będę studiować prawdopodobnie gdzieś indziej, ale jest opcja, że wrócę do Częstochowy jeszcze.
Czyli jednak sentyment pozostaje do tego miasta.
Jest sentyment, bo fakt, w tym mieście jest kilka minusów pewnie, ale nie wiem, jakoś tak trochę sentymentalnie. Jednak to miasto też nie jest aż takie duże, to jest tak trochę na plus, no ale ma też trochę wad takich, że tak powiem, trochę wiejskich wad trochę, w sensie roboty trwają tu na przykład strasznie długo, mi się wydaje.
Okej. I teraz do jedynego 19-latka w tym gronie <laughs> pytanie, jak swoją przyszłość widzisz?
No na pewno bym nie został w Częstochowie, przynajmniej takie są plany. No co, no to jest nudno tak jest dość, nic tak nie ma. Może też być dlatego, że po prostu mieszkam tutaj całe życie i po prostu nie widzę tego, bo to taka normalność się zrobiła.
Mhm.
No ale no nie mam zamiaru zostać.
Czyli na studia wyemigrujesz, a czy tak jak kolega Zostawiasz cień szansy, że tu wrócisz, czy jednak inne miasto wygra?
No wolałbym nie wracać raczej tutaj.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że uważacie, że w Częstochowie jest po prostu nudno.
No trochę tak. Chociaż, no nie wiem, kilka rzeczy można by było poprawić, myślę.
A studiować byście w Częstochowie chcieli?
No, jakby jedynym powodem, dlaczego chciałbym studiować w Częstochowie, to że mieszkałbym z moimi rodzicami. Robiliby mi obiadek.
No fakt, no byłoby taniej na pewno.
To byłoby wygodniej i taniej.
Czyli to jest jedyny plus, tak naprawdę.
No tak, no bo tutaj mieszkamy, to nie trzeba iść.
To trochę przerażająca wizja, znaczy przerażająca w kontekście tego miasta, prawda? Dobra, kolejni młodzi ludzie na naszym celowniku. Jedno krótkie pytanie, czy zamierzacie zostać w Częstochowie, czy z niej wyemigrować w przyszłości?
Już wyemigrowaliśmy.
Aha, a dlaczego?
Na studia.
Okej, i do jakiego miasta?
Kraków.
Okej, a kolega?
Ja dokładnie tak samo, też na studia i też do Krakowa.
I czemu nie studia w Częstochowie? Bo myślę, że to jest bardzo ciekawe pytanie.
A są słabsze uczelnie w Częstochowie, słabszy poziom. Nie ma gdzie studiować w Częstochowie chyba.
Okej, a kolega?
No ja dokładnie tak samo, jak szukałem swojego kierunku takiego, którego chciałem, to też tak naprawdę tylko w Krakowie, ewentualnie w Warszawie były fajne uczelnie.
Czy w przyszłości nastąpi powrót do Częstochowy? Zamieszkacie tu z powrotem, czy nie?
Nie.
Dlaczego nie?
Nie ma co robić w Częstochowie. Jest beton. No. <laughs>
A tutaj?
Ja też myślę, że nie, ale też dodatkowo z tego powodu, że po prostu w przyszłości nie chcę za bardzo mieszkać w mieście, tylko gdzieś po prostu.
O, to też.
Okej, czyli w Częstochowie jednym słowem jest nudno.
Trochę tak.
No, zgadzam się.
Dziękujemy. Ile masz lat?
19.
A ty?
18.
I okej, teraz chodzicie do liceum, studiujecie, czy co?
Ja studiuję w Krakowie.
O, a ty?
Ja do liceum.
I matura w tym roku była, czy będzie?
Będzie za rok.
I dobra, to najpierw przejdę do ciebie. Dlaczego studiujesz w Krakowie, a nie w Częstochowie?
Ze względu na to, że moim wymarzonym kierunkiem była logopedia, a w Częstochowie niestety nie miałam takiej możliwości, więc postanowiłam, że w Krakowie będę studiować i jestem zadowolona.
Jak ci się podoba Kraków?
Bardzo mi się podoba.
Czyli lubisz zabytkowe miasta?
Tak, bardzo.
Okej, a ty gdzie na studia się wybierasz? Czy w ogóle się wybierasz?
Chyba się nie wybieram na studia w ogóle.
Zostajesz w Częstochowie?
Na razie chyba tak.
Okej, to do ciebie za chwilkę wrócę i do ciebie. Czy zamierzasz wrócić do Częstochowy w przyszłości?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jestem dopiero pierwszy rok na studiach, tak naprawdę no ciężko określić, ale na razie w Krakowie mi się podoba, więc na pewno najbliższe 4 lata będę jeszcze w Krakowie, raczej na tym kierunku, który teraz studiuję, ale nie wiem, zobaczymy, zobaczymy.
A jakbyś miała tak, no mniej więcej wstępnie ocenić, to będzie powrót czy nie będzie? Bo to jest jakby clue tego wywiadu, że to tak ujmę.
W sensie chciałabym zostać w Krakowie, bo no bardziej, no nie, no bardziej mi się podoba szczerze w Krakowie, jakbym miała powiedzieć, bo
Jest co robić.
Jeszcze raz?
Jest co robić w Krakowie.
Tak, no zdecydowanie jakby w Częstochowie, znaczy nie oceniam jakoś negatywnie Częstochowy, bo też tu jakby wracam po coś. Mam tu dużo znajomych i no po prostu z takim sentymentem, ale po prostu w Krakowie chciałabym, jakby bardziej wiążę przyszłość z Krakowem, ale tak naprawdę no, nie wiadomo, co będzie.
A jaki to jest kierunek w tych studiów?
Pedagogika specjalna i logopedia.
Okej. A ty czy zamierzasz zostać w Częstochowie w przyszłości?
Ciężko stwierdzić. Na razie na pewno zostaję, a potem to jeszcze nie mam za bardzo planów na razie, więc na pewno na razie zostaję tutaj.
Dobrze, i na koniec, czy według was w Częstochowie dla młodych ludzi jest co do roboty? Czy tutaj jest co robić po prostu? Oprócz siedzenia na Placu Biegańskiego w cieniu drzew.
Czasami tak, w sensie są fajne nieraz imprezki albo no czasami faktycznie jest co robić, ale jak mam na przykład porównanie też do Krakowa, to w Krakowie nieważne w jaki dzień się wyjdzie tygodnia, zawsze jest coś robić i zawsze są ludzie na mieście i jest bardziej to miasto żyje, a w Częstochowie też imprezuje czasami i tak dalej, ale no zdecydowanie w porównaniu do Krakowa Częstochowa wypada raczej gorzej.
Byłem w Krakowie tydzień temu i o godzinie pierwszej we wtorek były pełne restauracje, a w Częstochowie w sobotę o 21:40 jest pusto. Zgadzasz się z tym?
Myślę, że tak.
Okej, to dziękuję bardzo.